Cześć wszystkim! W tym filmie dowiesz się, jak otworzyć swoją pierwszą transakcję futures na Binance i jak odebrać bonus rejestracyjny. Postaram się to wyjaśnić szybko i prosto. Jeśli masz już konto, możesz je usunąć i założyć nowe, tak jak pokazano na tym filmie, dzięki czemu będziesz mógł skorzystać z bonusu cashback. Jeśli nie posiadasz konta, rejestrację rozpoczniemy natychmiast. Przejdźmy do formularza rejestracyjnego. Podajemy nasz adres e-mail. Następnie musisz potwierdzić, że jesteś człowiekiem. Następnie musisz potwierdzić swój adres e-mail za pomocą kodu, który zostanie wysłany na podany przez Ciebie adres e-mail. Następnie musisz wymyślić hasło. Następnie bardzo ważny krok, na tej stronie należy wpisać kod bonusowy, który będzie znajdował się w opisie pod filmem. Ten kod zapewni Ci 20% bonusu cashback podczas handlu spot. Następnie musisz zweryfikować swoje konto. Nie martw się, to szybki i intuicyjny proces. Po weryfikacji Twoje konto handlowe zostanie aktywowane, a Ty pozostaniesz tylko doładować saldo i zacząć handlować kontraktami futures. Aby doładować konto, kliknij przycisk wpłać i wybierz dogodną dla Ciebie metodę doładowania. Najlepiej skorzystać z opcji peer-to-peer. Tutaj należy wskazać kwotę w dolarach i wybrać dogodną dla siebie metodę płatności. Spośród poniższych opcji weź pod uwagę nie tylko kurs wymiany, ale także ocenę. Następnie należy wybrać opcję, która Ci odpowiada i kliknąć Kup USD. USD, czyli Tether, to największy stablecoin, powiązany 1:1 z dolarem amerykańskim i stanowiący jego cyfrowy odpowiednik. Będziemy potrzebować USD do kupna lub sprzedaży kontraktów futures, jak pokazano dalej w filmie. Po kliknięciu kup USD należy dokonać płatności zgodnie z intuicyjnymi instrukcjami. Nie zrobię tego teraz, ponieważ mam już USD na koncie. Na koniec nie zapomnij kliknąć przekazano, powiadom sprzedawcę. Gdy sprzedawca potwierdzi otrzymanie płatności, środki zostaną zaksięgowane na Twoim koncie. Gdy USD wpłynie na Twoje konto finansowe, będziesz musiał przelać je na konto kontraktów futures. Aby to zrobić, przejdź do sekcji poświęconej handlowi kontraktami terminowymi. Znajdź przycisk Transfer. Następnie wybierz miejsce, z którego chcesz dokonać przelewu finansowej, gdzie dolary amerykańskie M Futures. To wszystko, Twoje środki są już na Twoim koncie Futures. Teraz możesz dokonać pierwszej transakcji. Kupmy kontrakty Futures na Bitcoina. Pokażę Ci najprostszy przykład.
Najpierw musimy wybrać dźwignię. Wybieramy dźwignię 2x, ponieważ im niższa dźwignia, tym mniejsze ryzyko utraty wszystkich środków. Teraz musimy zdecydować, czy otworzyć pozycję w górę, czy w dół. Otwórzmy pozycję długą, co oznacza, że zakładamy, że Bitcoin wzrośnie i osiągniemy zysk. Teraz musimy określić cenę, po której kupimy. Dla wygody kliknij dostępne ceny, wybierz wolumen 100%, aby w pełni wykorzystać dźwignię 2x, i kliknij kup slash long. Gotowe. Nasza pozycja jest otwarta. Po chwili widzimy, że cena wzrosła i teraz musimy zamknąć pozycję i zabezpieczyć zyski. Aby to zrobić, kliknij przycisk rynek. Gratulacje, zabezpieczyłeś swoje zyski. To już wszystko w tym filmie. Jeśli macie jakieś pytania, zostawcie komentarz, a postaram się pomóc. A wszystkim.